Poznajmy Justynę, młodą kobietę, która staje przed wyzwaniem zorganizowania swojej pierwszej wigilii, licząc na sukces zarówno kulinarny, jak i społeczny. Wydaje się, że największym testem dla niej nie będą pierogi czy barszcz, ale relacja z wymagającą teściową, panią Haliną. Czy uda się Justynie sprostać oczekiwaniom i zbudować mosty w rodzinie? Zastanówmy się razem, co sprawia, że relacje rodzinne bywają trudne, szczególnie podczas świąt. Jakie strategie można przyjąć, by złagodzić napięcia i stworzyć prawdziwie świąteczną atmosferę? Zapraszam do posłuchania i dyskusji.
Witamy na kanale, gdzie odkrywamy opowieści o dramatach i życiowych zakrętach. Słuchamy prawdziwych historii pełnych emocji i wzruszeń, by dzielić się nimi z Tobą. Zasubskrybuj nas, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o miłości.
Wigilia to czas pełen magii, rodzinnych spotkań i niestety, czasami stresu. W tym roku odczuwałam wyjątkową presję, bo po raz pierwszy miałam samodzielnie zorganizować świąteczną kolację. Dodatkowo, moim gościem specjalnym miała być teściowa. Nie byłam pewna, co będzie trudniejszym wyzwaniem, przygotowanie 12 tradycyjnych potraw czy zrobienie wrażenia na kobiecie, która nie była zbyt przychylnie nastawiona do mojego małżeństwa z jej synem. Tomek, mój mąż, doskonale mnie rozumiał i nie dziwię się, że pytał. Czy naprawdę musiałaś ją zaprosić? Powiedział, wciąż zajęty przeglądaniem czegoś w telefonie. A co innego miałam zrobić? Odpowiedziałam, jednocześnie ugniatając ciasto na pierogi. Twoja mama zawsze mówi, że w święta rodzina powinna być razem, więc będzie razem. Obyś tego potem nie żałowała, skwitował, patrząc na mnie z lekkim sceptycyzmem. Dzień przed Wigilią spędziłam cały w kuchni. Barszcz gotowałam na pieczonych burakach z dodatkiem odrobiny majeranku, pieprzu i octu jabłkowego, a do uszek użyłam grzybów, które zbieraliśmy razem z Tomkiem jesienią. Pierogi lepiłam przez 3 godziny, używając kapusty do nadzienia według przepisu babci. Ryba w galarecie była perfekcyjna, a makowiec prezentował się jak z najlepszych magazynów kulinarnych. Teściowa, jak zawsze punktualna i elegancka, przyjechała chwilę po 17. Miała na sobie stylowy płaszcz i apaszkę w kwiaty, a jej pierwsze spojrzenie padło na moją bluzkę. Ciekawy wybór, skomentowała, unosząc brwi. Dzień dobry, pani Halino, odpowiedziałam z wymuszonym uśmiechem. Zawsze była dla mnie panią Haliną, nigdy nie zasugerowała, abym mówiła do niej po imieniu. Kiedy zasiedliśmy do stołu, wszystko było zapięte na ostatni guzik. Obrus dokładnie wyprasowany, świeczki płonęły, a opłatki leżały w ozdobnym koszyku. Tomek starał się ratować atmosferę.
No to zdrowia, kochanie. Powiedział, gdy wymieniliśmy się opłatkami. Napracowałaś się, wszystko wygląda wspaniale. To prawda, wygląda pięknie, odparła teściowa, biorąc kieliszek z kompotem z suszu. Ciekawe, czy smak dorównuje wyglądowi. Na pierwsze danie zaserwowałam barszcz, który podałam w moich ulubionych miseczkach, dodając do każdej porcji kilka uszek. Gdy usiadłam, spojrzałam na teściową, która powoli posmakowała zupy i splunęła do serwetki. Co ty do tego dodałaś, dziewczyno? Zapytała z dezaprobatą, potrząsając głową. Kwaśne jak ocet. Pani Halino, to domowy barszcz, na bazie buraków, zaczęłam tłumaczyć, ale szybko mi przerwała. To nie barszcz, to czarna woda. Czułam, że łzy napływają mi do oczu, ale udało mi się je powstrzymać. Tomek próbował wtrącić kilka słów. Mamo, może to kwestia smaku? Mnie smakuje. Teściowa tylko spojrzała na niego, jakby nie mógł tego zrozumieć, i odsunęła miseczkę na bok. Była w tym wszystkim tak dramatyczna. Gdy przeszliśmy do pierogów, mina jej stawała się coraz bardziej niezadowolona. Nadeszła kolej na pierogi. Podałam te z kapustą i grzybami, a obok kilka ruskich, które przygotowałam na wypadek, gdyby ktoś wolał coś innego. Teściowa zaczęła nakładać je na swój talerz, a przy każdym kolejnym pierogu jej mina się zmieniała. Kapusta jest twarda, skomentowała po pierwszym kęsie, odkładając widelec. Grzybów prawie się nie czuje. A te ruskie? Przekroiła jednego widelcem. Ziemniaki są jak plastelina. Zrobiło mi się gorąco. Może spróbuję poprawić tę z kapustą, jeśli woli pani inne przyprawy, zaczęłam, ale znów mi przerwała. Lepiej nic już nie poprawiaj. Chociaż nie, może popraw, zanim następnym razem zaprosisz kogoś na Wigilię. Tomek opuścił rękę z widelcem. Mamo, przesadzasz. Ola naprawdę się napracowała. No właśnie. Napracowała się, a efekt jest marny. Każde słowo przeszywało mnie jak igła. Czułam ogromną potrzebę, by wstać i wybiec z domu. Każde jej słowo raniło mnie boleśnie, niczym igła, ale nie mogłam od tak zostawić wszystkiego i zniknąć. Byłam gospodynią, zależało mi na zachowaniu twarzy. Nawet jeśli tylko pozornie. Na deser podałam makowiec i kutię, lecz ledwie zauważałam jej komentarze. Byłam zbyt spięta. Moje ręce drżały, gdy stawiałam talerzyki na stole, a każde skrzypnięcie widelca o porcelanę przypominało mi, jak napięta była atmosfera. Makowiec trochę suchy, skwitowała teściowa, rzucając na mnie ukradkowe spojrzenie. Może powinnaś dodać więcej miodu do masy?
Dziękuję za uwagę, postaram się to poprawić następnym razem, odpowiedziałam automatycznie. Nie chciałam wdawać się w rozmowę, bo wiedziałam, że pogorszy to sytuację. Tomek siedział w milczeniu. Czasami starał się posłać mi zachęcające spojrzenie, ale dało się dostrzec, że i jego cierpliwość jest na wyczerpaniu. Teściowa zjadła tylko kawałek makowca, kuti ledwo skosztowała. No cóż, rzekła, odsuwając talerzyk. Może dzisiaj po prostu nie mam apetytu. Nie wytrzymałam. A może po prostu wszystko, co przygotowałam, nie trafia w pani gusta, wyrwało mi się, zanim zdążyłam się zastanowić. Zaległa cisza. Tomek podniósł wzrok z nad filiżanki herbaty, a jego matka spojrzała na mnie z zaskoczeniem. Oj, oj. Nie spodziewałam się, że jesteś taka wrażliwa, Olu, odparła chłodno. Skoro już jednak jesteśmy przy szczerości, może rzeczywiście powinnaś przemyśleć kilka spraw, zanim znowu zaprosisz kogoś na świąteczny wieczór. Nie chciałam dać jej tej satysfakcji. Te słowa były dla mnie niczym uderzenie w twarz. Czułam, jak łzy napływają mi do oczu, ale nie chciałam dać jej tej satysfakcji. Nie chciałam, żeby zobaczyła, jak bardzo mnie dotknęła. Po wszystkim teściowa wstała i grzecznie podziękowała za wieczór, choć w jej tonie brakowało serdeczności. Chłodno pożegnała się ze mną w progu, nie próbując ukryć radości z zakończenia tego wieczoru. Tomek zaprowadził ją do drzwi i gdy wrócił, zauważyłam, że jest bardzo zdenerwowany. Wiesz co? Powiedział, opierając się o stół. Następnym razem zabierzemy moją mamę do restauracji. Przynajmniej nie będzie się czepiała barszczu. Usiadłam na kanapie i w końcu pozwoliłam emocjom wypłynąć. Tomek usiadł obok i objął mnie ramieniem, dając mi wtedy ogromne wsparcie. Przepraszam za jej zachowanie, powiedział cicho. Naprawdę nie tak to powinno wyglądać. Myślisz, że to moja wina? Zapytałam, czując, jak narasta we mnie mieszanka smutku i irytacji. Starałam się, naprawdę się starałam. Nie, to nie twoja wina. Problem leży po jej stronie. I to nie chodzi tylko o barszcz czy pierogi, ale o wszystko. Kolędy płynęły w tle, a ja wpatrywałam się w choinkę, zastanawiając się, czy mogłam coś zrobić inaczej. Może powinnam była mniej się starać, mniej poważnie do tego podchodzić. A może od początku powinnam była wiedzieć, że to nie ma szans powodzenia. Tamta wigilia nauczyła mnie dwóch ważnych rzeczy. Po pierwsze, nie zawsze warto starać się uszczęśliwiać kogoś za wszelką cenę. Możesz się starać i starać, ale jeśli ktoś przyszedł z nastawieniem krytykowania, zawsze znajdzie powód mimo braku racji. Po drugie, niektóre relacje są zbyt skomplikowane, by naprawić je w jeden wieczór. A może w ogóle nie da się ich naprawić?
Rok później spędziliśmy Wigilię we dwoje. Tomek zaproponował, żeby zaprosić moich rodziców, ale odmówiłam. Chciałam, by to było nasze własne święto, bez żadnych dodatkowych nacisków. Przygotowałam kilka prostych dań, pierogi, barszcz i karpia. Usiedliśmy przy stole, zapaliliśmy świeczki, a najbardziej poruszyło mnie, gdy Tomek zaproponował wspólne śpiewanie kolędy.
Witamy na kanale, gdzie odkrywamy opowieści o dramatach i życiowych zakrętach. Słuchamy prawdziwych historii pełnych emocji i wzruszeń, by dzielić się nimi z Tobą. Zasubskrybuj nas, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o miłości.